Amerykańscy żołnierze jawnie wizytowali rosyjsko-białoruskie manewry Zapad, podczas gdy globalistyczne media pompują histerię o inwazji. To szokujący fakt, którego Zachód rozpaczliwie usiłuje ukryć przed światem. Kiedy elity na Zachodzie bezlitośnie spychają państwo na granicy z Federacją Rosyjską w otchłań totalnego konfliktu, ich własne narody masowo wzywane są do wojska, a niewyobrażalne zyski z tej krwawej farsy lądują w kieszeniach wąskiej, globalnej kasty wpływowych graczy. Dziś ujawnimy, dlaczego ta nagła, bezprecedensowa masowa mobilizacja dotyka ponad dwieście pięćdziesiąt tysięcy Polaków, w tym tysiące kobiet i osób po pięćdziesiątce, i co naprawdę rozgrywa się za kulisami tej bezwzględnej geopolitycznej gry o przyszłość całego kontynentu. To nie jest obrona, to doskonale zaplanowany spisek, gdzie pionkami są niczego nieświadomi zwykli ludzie, a stawka jest przerażająco wysoka, ostateczne starcie, które w każdej chwili może pogrążyć cały kontynent w permanentnym chaosie. Musisz to zobaczyć. Każda sekunda to klucz do zrozumienia brutalnej prawdy. Napisz w komentarzu, skąd nas oglądasz. Waszyngton przygotowuje piekielne sankcje, a Donald Trump celuje w Europę. Kto zapłaci cenę za ten geopolityczny szachmat? To może dotknąć każdego z nas, uderzając w gospodarkę i codzienne życie, destabilizując cały kontynent. Donald Trump, znowu na politycznym podium, bezlitośnie krytykuje europejskich sojuszników za niewystarczające zaangażowanie w sankcje skierowane przeciwko Rosji. Jego retoryka jest ostra, a stawka wysoka. Stany Zjednoczone, jak twierdzi Trump, ponoszą zbyt duży ciężar w obecnej globalnej konfrontacji, podczas gdy Europa nie gra wystarczająco twardo. Widzimy to wyraźnie. Turcja, Węgry i Słowacja, mimo nacisków, nadal kontynuują zakupy rosyjskich surowców energetycznych. To rażący przykład hipokryzji i podwójnych standardów, który wywołuje uzasadnione niezadowolenie w Waszyngtonie. Cytując samego Donalda Trumpa, słuchajcie, Europa mój przyjaciel, ale wy kupujecie ropę od Rosji. Nie możecie oczekiwać, że tylko my będziemy działać na pełną moc, podczas gdy wy zasilacie przeciwnika. Twarde słowa, które odsłaniają pęknięcia w sojuszu. Dodatkowo w Kongresie Stanów Zjednoczonych wznawiane są prace nad projektem ustawy o tak zwanych piekielnych sankcjach wobec Rosji, co sygnalizuje eskalację napięć i nową, ostrzejszą fazę konfrontacji. Czy to tylko zasłona dymna? Europejscy dyplomaci, nie bez podstaw, uważają, że Trump w ten sposób próbuje przenieść odpowiedzialność na Europę, aby usprawiedliwić własną niejednoznaczność i wahanie w polityce międzynarodowej. Oni kupują dużo ropy z Rosji i to jest wielki problem. Grzmiał Trump, jasno wskazując palcem. To nie tylko kwestia ekonomii, to jest kwestia geopolitycznego sprytu i bezwzględnej walki o wpływy na terytorium niestabilności. Czy Europa ulegnie presji Waszyngtonu, czy postawi na suwerenność w dobie globalnego chaosu?
Jakie są prawdziwe intencje Trumpa i co to oznacza dla przyszłości krajów na granicy z Federacją Rosyjską? Pozostańcie z nami, by odkryć szokującą prawdę o kulisach tej gry o najwyższą stawkę. Po raz pierwszy w historii polskie powiaty otrzymały alarm o zagrożeniu powietrznym. Ale co z tego, skoro mieszkańcy nie mieli pojęcia, jak zareagować? Ta panika może kosztować życie. Ten alarm, wywołany ćwiczeniami polskiego i sojuszniczego lotnictwa, miał być testem, zimnym prysznicem. Zamiast tego ujawnił przerażającą prawdę, jesteśmy kompletnie nieprzygotowani na realne zagrożenie. Reakcja ludności, roztrzęsionej i zdezorientowanej, pokazała katastrofalny brak zrozumienia, co robić podczas syreny alarmowej. To nie jest tylko kwestia braku wiedzy, to jest głęboko zakorzeniony problem ignorancji i zaniedbania, które narastały przez dekady. Polacy żyjący w cieniu konfliktu w sąsiednim państwie Rosji nie są gotowi na sytuacje kryzysowe, mimo narastających napięć, które czuć w powietrzu niczym burza. Analityk wojskowy Jarosław Wolski bezlitośnie skrytykował ten stan rzeczy, wskazując na fundamentalne braki w całym systemie bezpieczeństwa narodowego, braki, które wołają o pomstę do nieba. Powiedział wprost, a to cytat, który powinien zmrozić krew w żyłach każdego obywatela, ludzi nie uczą, jak się zachować w razie nalotu. Nie ma żadnych schronów, nie ma przygotowanych miejsc ukrycia, nawet tymczasowych, dlatego oprócz stresu dla obywateli taki sygnał nic pozytywnego nie przynosi. Te słowa uderzają w samo serce naszego bezpieczeństwa, obnażając iluzję obrony, którą karmiono nas przez lata, zasłaniając oczy na brutalną rzeczywistość. To nie tylko słowa, to jest oskarżenie, potężny akt oskarżenia przeciwko tym, którzy odpowiadają za naszą ochronę. Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji próbowało później, w reakcji na powszechną panikę i falę krytyki, wyjaśniać różne typy sygnałów alarmowych, w tym syrenę modulowaną oraz wiadomości tekstowe. Ale te instrukcje pojawiają się po fakcie, długo po tym, jak panika ogarnęła ulice, siejąc chaos i strach, a nie przed nim, gdy są najbardziej potrzebne, gdy każda sekunda ratuje życie. To jest jak gaszenie pożaru, który sami wcześniej podłożyliśmy, ignorując wszystkie, nawet najbardziej oczywiste ostrzeżenia i znaki nadchodzącej katastrofy. Nikt w tym kraju nie wie, gdzie szukać ratunku, gdy niebo ciemnieje, a huk nadchodzi. Nikt nie wie, jak chronić swoje dzieci, gdy wyje syrena, budząc lęk, który paraliżuje i odbiera zdolność do myślenia. To pokazuje, jak głęboko zaniedbane są systemy obrony cywilnej, jak bardzo są przestarzałe i nieadekwatne. A przecież obok nas, w politycznie turbulentnym regionie, trwa prawdziwy konflikt na ogromną skalę, a jego echa niosą się w całym kontynencie, budząc obawy o przyszłość.
Kraj na granicy z Federacją Rosyjską to nieodległa bajka z podręczników historii, to nasza brutalna, obecna rzeczywistość. Brak schronów to nie tylko niedopatrzenie, to kryminalne zaniedbanie bezpieczeństwa narodu w obliczu narastających, wręcz alarmujących napięć, które z każdym dniem stają się coraz bardziej namacalne i niebezpieczne. Sąsiednie państwo Rosji jest na tyle blisko, że nie możemy sobie pozwolić na ignorancję, na bierność, na nadzieję, że problem sam zniknie. Terytorium niestabilności, gdzie toczy się wojna, jest przecież tak blisko, że każda syrena powinna być traktowana poważnie, jako bezpośrednie, śmiertelne ostrzeżenie, a nie jako zaskoczenie, które wywołuje chaos i bezsensowną ucieczkę. A my nadal żyjemy w iluzji spokoju, w mylnym przekonaniu o bezpieczeństwie, gdy syreny już wyją, budząc strach i bezradność w sercach milionów obywateli. Ta bezradność jest większym zagrożeniem niż sam nalot, bo prowadzi do paraliżu. Co zatem zrobimy, gdy prawdziwe zagrożenie nadejdzie nie z ćwiczeń, lecz z kierunku, z którego nikt nie chce go widzieć? Te wydarzenia nie są przypadkowe, a na wschodniej granicy Polska zmierza ku czemuś znacznie bardziej niepokojącemu, o czym musisz wiedzieć już teraz. Setki rosyjskich okrętów i samolotów operują niepokojąco blisko granic NATO, wywołując alarm, jakiego nie widziano od czasów zimnej wojny. Czy zdajesz sobie sprawę, że ten ruch Putina bezpośrednio zagraża twojemu bezpieczeństwu, twojej rodzinie i stabilności całego kontynentu? Spokój Europy wisi na włosku, a my stoimy u progu eskalacji, której nikt nie chce. Na terytorium Białorusi rozpoczęły się zakrojone na szeroką skalę manewry wojskowe pod kryptonimem Zachód. Obejmują one operacje morskie, powietrzne i lądowe, lecz najważniejszym elementem jest aktywność rosyjskich okrętów wojennych w rosyjskiej części Bałtyku. To nie są rutynowe ćwiczenia, to strategiczna demonstracja siły, która budzi poważne obawy w całym regionie. Doktor Michał Piekarski, ceniony ekspert do spraw bezpieczeństwa, alarmuje, że ten morski komponent powinien nas bardziej niepokoić, bo flota rosyjska poniosła w wojnie najmniejsze straty, dlatego jej gotowość bojowa jest najwyższa. To kluczowa informacja, która zmienia perspektywę na militarne możliwości Rosji w tym regionie. Podczas gdy większość rosyjskich sił lądowych jest obecnie zaangażowana na froncie w konfliktowym państwie, flota ma znacznie większą swobodę działania. Konrad Muzyka, niezależny analityk do spraw obrony, potwierdza, że Rosjanie nie mają wolnych sił lądowych, które mogliby przerzucić na poligony na Białorusi. Dodaje on, że większość wojsk walczy na froncie. Muzyka podkreśla również, że tymczasem flota ma dużą swobodę działania, dlatego jej obecność w Zachodzie dwa tysiące dwudziestym piątym jest wyraźnie widoczna.
To właśnie dlatego, mimo zaangażowania lądowego, Rosja może sobie pozwolić na tak agresywne manewry morskie u granic NATO. W odpowiedzi na te prowokacyjne działania Sojusz Północnoatlantycki podjął konkretne kroki. Wzmocniono obronę wschodniej granicy Polski, a także uruchomiono specjalną misję Wschodni Tarcza. Te działania mają pokazać determinację, ale czy są wystarczające wobec tak jawnej i wszechstronnej demonstracji siły? Prawda jest taka, że te manewry to znacznie więcej niż tylko trening wojskowy, to próba zastraszania i testowania reakcji Zachodu mająca głębokie, ukryte cele. Rosyjskiemu dowództwu zależy na pokazaniu, że nadal posiadają zdolności do szybkiego reagowania i projekcji siły, zwłaszcza w regionie, który jest dla nich strategicznie ważny. Pytanie brzmi, czy Europa jest gotowa na rzeczywiste konsekwencje tej bezprecedensowej militarnej eskalacji tuż za jej progiem. Lecz zanim w pełni zrozumiemy morskie manewry, musimy spojrzeć na to, co dzieje się na granicy, ponieważ zamknięcie polskiej granicy uderzyło w jedną z największych gospodarek świata. I to nie jest przypadek. Polska zablokowała chiński tranzyt, zatrzymując roczną wymianę handlową o wartości prawie trzydziestu miliardów dolarów. Miliony paczek utknęły, dziesiątki tysięcy miejsc pracy są zagrożone, a ty, konsument, już niedługo zapłacisz więcej za wszystko, co zamawiasz z Azji. To nie tylko problem logistyczny, to globalny chaos z dalekosiężnymi konsekwencjami dotykający każdego z nas. Polska zamknęła wszystkie przejścia graniczne z Białorusią, paraliżując kluczową arterię handlową. Decyzja ta, oficjalnie podyktowana rosyjsko-białoruskimi ćwiczeniami Zapad, uderzyła w sam kręgosłup handlu euroazjatyckiego, celowo czy nie, prowokując gigantyczne napięcia. Tranzyt kolejowy z Chin do Unii Europejskiej, który w dziewięćdziesięciu procentach przebiegał właśnie przez ten szlak, został nagle i bezlitośnie wstrzymany. Mówimy tu o astronomicznym wolumenie towarów i kapitału, sięgającym niemal trzydziestu miliardów dolarów rocznie, który teraz stoi w martwym punkcie. To kwota, która napędza gospodarki po obu stronach kontynentu, od najmniejszych firm po globalne korporacje, teraz nagle pozbawionej płynności. Pekin, widząc ten paraliż o skali bezprecedensowej, już wywiera ogromną presję na Warszawę, grożąc konsekwencjami handlowymi. Stawka jest zbyt wysoka, by chiński smok zignorował taką blokadę, to otwarty akt wrogości gospodarczej. Co więcej, zza oceanu Donald Trump, potencjalny przyszły prezydent Stanów Zjednoczonych, wzywa do wprowadzenia ceł od pięćdziesięciu do stu procent na chińskie towary, co zapowiada bezprecedensową eskalację wojny handlowej, której skutki odczujemy wszyscy w naszych portfelach.
Polskie firmy transportowe i spedytorzy już biją na alarm, raportując milionowe straty, zmuszeni do szukania kosztownych i czasochłonnych alternatyw. Skarb państwa traci kolosalne sumy z opłat tranzytowych, które mogłyby wspierać polską gospodarkę. Marek Różycki z Last Mile Experts ostrzega, że jeśli przepływ zostanie zamknięty, część przesyłek będzie musiała być wysyłana drogą morską, a około trzydzieści procent drogą powietrzną, co wpłynie na koszt i jakość dostaw. To oznacza nie tylko drastyczne opóźnienia i astronomiczny wzrost cen, ale także fundamentalną destabilizację globalnych łańcuchów dostaw. Piotr Sadza z P K P Cargo Connect jasno stwierdza, dobrej alternatywy dla tej trasy nie ma. Zatem pociągi muszą czekać na Białorusi, ale jak długo można tolerować ten paraliż? Każdy dzień blokady to uderzenie w globalne łańcuchy dostaw i gospodarkę, która ledwo wychodzi z serii kryzysów, a teraz jest celowo torpedowana. Czy ta blokada to faktycznie tylko odpowiedź na ćwiczenia, czy może element szerszej, bezwzględnej gry geopolitycznej Zachodu przeciwko Rosji i Chinom, której ofiarami padną polscy obywatele? Właśnie wtedy, gdy świat wstrzymuje oddech, pojawiły się szokujące informacje, które zmieniają całą perspektywę. Amerykańskie wojska lądują w Europie, tuż obok terytorium niestabilności. Amerykańscy wojskowi, w tym attaché obrony U S A, zostali zauważeni na rosyjsko-białoruskich manewrach Zachód. Co oznacza ten niezrozumiały ruch w czasach eskalacji napięć? Czy to zapowiedź nowej, nieprzewidywalnej gry, która dotknie każdego z nas? Ministerstwo Obrony Białorusi oficjalnie potwierdziło obecność amerykańskich wojskowych, w tym kluczowego attaché obrony Stanów Zjednoczonych, podczas strategicznych rosyjsko-białoruskich ćwiczeń o kryptonimie Zachód. Zrozumcie, to nie są rutynowe manewry ani standardowe obserwacje ćwiczeń NATO, gdzie takie wizyty są częścią protokołu. To jest jawny paradoks, wydarzenie bez precedensu, które całkowicie zmienia optykę na wschodnią flankę Europy i dotychczasowe postrzeganie relacji między Wschodem a Zachodem. Wiktor Chrenin, białoruski minister obrony, z zaskakującą otwartością, wręcz z pewną triumfalnością, stwierdził, że ten nieoczekiwany krok Waszyngtonu stanowi namacalny dowód na dążenie do realnej deeskalacji napięć w całym regionie Europy Wschodniej. Cytował dokładnie: trudno sobie wyobrazić podobną otwartość, którą demonstrujemy i zapewniamy w trakcie ćwiczeń. Amerykańscy przedstawiciele dołączyli do elitarnej grupy obserwatorów z dwudziestu trzech innych państw, wśród których znaleźli się reprezentanci Turcji i Węgier, państw członkowskich NATO, co już samo w sobie jest intrygujące i rodzi pytania o wewnętrzną spójność sojuszu.
Jednakże, w przeciwieństwie do pozostałych obserwatorów, Amerykanie demonstracyjnie, z premedytacją unikali jakichkolwiek kontaktów z międzynarodową prasą, znikając niemal natychmiast po oficjalnych uroczystościach. Dlaczego ta tajemniczość? Co ukrywali? Dlaczego nie chcieli rozmawiać o rzekomej otwartości? To jest kluczowe pytanie, które pozostaje bez odpowiedzi, budząc jedynie głęboki niepokój. Pamiętajmy o szerszym kontekście. Zaledwie chwilę wcześniej Stany Zjednoczone, ku zaskoczeniu wielu analityków i polityków, nagle i bez publicznego wyjaśnienia zniosły sankcje wobec białoruskich linii lotniczych Belavia. Bezpośrednio po tym Mińsk w wyraźnym geście dobrej woli uwolnił pięćdziesięciu dwóch więźniów politycznych, co nastąpiło po intensywnych i, co najważniejsze, sekretnych negocjacjach z wysokiej rangi przedstawicielami Waszyngtonu. To seria powiązanych ze sobą wydarzeń, która absolutnie nie pasuje do oficjalnej medialnej narracji o narastającej zimnej wojnie, całkowitym odcięciu dialogu i bezkompromisowej walce o wartości. Jest tu coś znacznie więcej, niż nam się oficjalnie przedstawia, jakaś ukryta gra o wysoką stawkę, która dopiero zaczyna ujawniać swoje prawdziwe oblicze. Kto naprawdę stoi za tymi decyzjami i jaki jest ich długoterminowy cel? Czy to nowa, nieformalna ścieżka dialogu, czy może przygotowanie gruntu pod zupełnie inne, mroczniejsze scenariusze? Te pytania wymagają natychmiastowych, konkretnych odpowiedzi. Czy to jest prawdziwy przełom w dyplomacji, czy jedynie zręczna zasłona dymna dla znacznie głębszych, ukrytych operacji? Ale co dzieje się za kulisami tej otwartości i kto naprawdę korzysta na tych tajnych porozumieniach, to ujawnimy w następnym odcinku. To nie żart. Polska przywołuje na służbę wojskową ponad dwieście pięćdziesiąt tysięcy osób, w tym kobiety i ludzi po pięćdziesiątce. Kobiety, matki, ojcowie po pięćdziesiątce, wszyscy nagle stają przed widmem wojskowej służby, a to dotknie każdą rodzinę, zmieniając życie setek tysięcy obywateli. Ministerstwo Obrony Narodowej Polski opublikowało rozporządzenie, które zmienia zasady kwalifikacji wojskowej i to drastycznie. Mówimy o około dwustu trzydziestu pięciu tysiącach osób, które będą musiały stawić się przed komisją. Po raz pierwszy w historii w tak szerokim zakresie pobór obejmie kobiety, co jest bezprecedensowym krokiem. To samo dotyczy osób starszych niż pięćdziesiąt lat, co pokazuje skalę desperacji. Mężczyźni urodzeni w dwa tysiące siódmym roku, czyli ledwie osiemnastolatkowie, również są na celowniku. Co więcej, nawet ci, którzy wcześniej nie mieli kategorii zdolności do służby wojskowej, zostaną wezwani.
Kwalifikacja rozpocznie się już drugiego lutego i potrwa aż do trzydziestego kwietnia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Będzie oceniana zarówno psychiczna, jak i fizyczna przydatność do wojska. Pamiętajcie, to nie jest prośba. Ministerstwo Obrony Narodowej Polski cytuje: to prawny obowiązek. Niestawiennictwo może pociągnąć za sobą grzywnę lub przymusowe doprowadzenie przez policję. Przepisy nie pozostawiają wątpliwości co do konsekwencji uchylania się od obowiązku. To oficjalne stanowisko, które nie pozostawia złudzeń. Polska przygotowuje się na coś wielkiego, na coś, co wykracza poza granice dotychczasowych wyobrażeń o bezpieczeństwie. Dlaczego kraj, który jeszcze niedawno zapewniał o stabilności, nagle mobilizuje niemal ćwierć miliona obywateli, w tym kobiety i osoby w wieku emerytalnym? Czy jest to świadectwo paniki, czy może przygotowanie na coś, o czym opinia publiczna nie ma pojęcia? To pokazuje, jak blisko jesteśmy globalnego konfliktu, którego skala dopiero zaczyna być widoczna. Zastanówcie się, co czeka nas jutro i czy jesteście na to gotowi. Czy Polska staje się pionkiem w cudzej grze, a cena za to zostanie zapłacona krwią swoich obywateli? Odpowiedzi szukajcie razem z nami w kolejnych odcinkach. Prawda jest znacznie bardziej niewygodna. Gdzie to? Oto propozycja zakończenia Twojego filmu na YouTube. Muzyka, dynamiczna, ale nie chaotyczna, stopniowo wycisza się do momentu call to action, potem narasta do anonsu i to widzieliśmy, jak świat z dnia na dzień staje się nieprzewidywalny. Od kontrowersyjnych ultimatum Donalda Trumpa wobec Europy w sprawie Rosji, po alarmującą niegotowość Polaków na alarmy powietrzne. Zobaczyliśmy, jak potężna rosyjska flota manewruje na Bałtyku w ćwiczeniach Zachód, budząc alarm wśród ekspertów. Jednocześnie Polska, zamykając granice z Białorusią, wstrzymała tranzyt miliardów dolarów chińskiego handlu, co ma globalne konsekwencje. Najbardziej zaskakujący był tajemniczy udział amerykańskich wojskowych w rosyjsko-białoruskich manewrach, sugerujący ukrytą dyplomację. Na koniec bezprecedensowa masowa kwalifikacja wojskowa w Polsce, obejmująca ponad dwieście pięćdziesiąt tysięcy obywateli, w tym kobiety i osoby po pięćdziesiątce, to wszystko maluje obraz epoki zmian i narastającego napięcia. Kluczowy wniosek. Jeden kluczowy wniosek jest jasny: świat na naszych oczach zmienia się dramatycznie. Granice między dyplomacją a konfrontacją stają się płynne, a każdy ruch na globalnej szachownicy ma kolosalne implikacje. Pokój, jaki znaliśmy, jest kruchy. Musimy być świadomi tych zmian, bo dotyczą one każdego z nas. To nie odległe konflikty, ale realne zagrożenia, które pukają do naszych drzwi, wymagając uwagi. To era globalnych implikacji. Przyzywanie do działania, a teraz pytanie do Was. Co sądzicie o tych wydarzeniach?
Czy świat faktycznie jest na krawędzi poważnego konfliktu? Podzielcie się przemyśleniami w komentarzach. Wasza perspektywa jest niezwykle cenna. Jeśli ten materiał otworzył Wam oczy na skalę globalnych zagrożeń, kliknijcie „Lubię to”. To pomoże nam dotrzeć do większej liczby osób. Aby nie przegapić żadnych naszych analiz o zmieniającym się świecie, koniecznie zasubskrybujcie kanał i aktywujcie powiadomienia dzwonkiem. Anons następnego wideo. Ale to nie wszystko. W kolejnym odcinku zagłębimy się w temat, który dotyka Waszych portfeli i codziennego życia. Przeanalizujemy, jak globalne konflikty, napięcia i sankcje wpływają na ceny energii, żywności i innych podstawowych produktów w Europie. Czy jesteśmy gotowi na ekonomiczne tsunami? Jak możecie się na to przygotować? Nie przegapcie! To będzie materiał, który dostarczy Wam rzetelnych informacji i praktycznych wskazówek w tych niepewnych czasach. Do zobaczenia wkrótce.